Cześć, tu z tej strony jest Czuri i chcę wam pokazać, że jest coś nie tak w Among Us. No więc normalnie sobie gram, ale jest jakiś dziwny problem. Dołączę do tego. Może będzie, jak nie będzie, to nie będzie. Ustawię, jakby się gra zaczęła. Nie wiem, ale... Okej, na razie widzę, że tego się nie dzieje. Wszystko obecnie jest okej. Prawie bym pewnie zacenzurował czat. To będzie normalna gra, więc ja wyjdę na jakąś inną. Co tego jest widziałem. O, tego gościa widziałem wstrzyknął się do innego serwera. Żeby pokazać, co się dzieje. Na razie nie widzę żadnego takiej, że takiej akcja się działa. Chciałbym zaczął się zamazywać czat, ale nie potrafię. O, właśnie to. Pojawiają się jacyś losowi ludzie, to jakieś losowe mieli, a potem wywala ludzi z pokoju. Nie wiem, co to jest, tylko spamują jakimiś wiadomościami. Czy trójka, tak wywalając serwery. To też się stanie, chyba że zdążę zatańczyć rundę. Okej, chciałem skojarzyć, co się tylko dzieje, te dziwne ludzie atakują obecnie serwery, więc bądźcie uważni podczas grania w Among Us.